Greniuch, reprezentuję Ruch Narodowy w Opolu. Zaprosiłem dzisiaj Państwa na konferencję prasową w związku z w naszej ocenie skandalicznej decyzji administracji Studenckiego Centrum Kultury w związku z odwołaniem spotkania dotyczącego Ruchu Narodowego. Miała być to konferencja moderowana. Niestety dzień przed wykładem została nam sala wymówiona. W związku z tym chcieliśmy dzisiaj przedstawić oświadczenia osób bezpośrednio zainteresowanych całym wydarzeniem. Gościmy tutaj przede wszystkim organizatora pana Michała Sosnę.
Dobra.
Gościmy również prelegentów, którzy przyjechali na konferencję. Tutaj jest Przemysław Holocher, Rada Decyzyjna Ruchu Narodowego, pan Marian Kowalski, również członek Rady Decyzyjnej Ruchu Narodowego, jak również dzisiaj mamy tutaj Niezależne Zrzeszenie Studentów. Jest to organizacja, która bacznie przygląda się poczynaniom uniwersytetu w tej sprawie. Jest również oświadczenie Stowarzyszenie Kibiców Jednej Odry. Dlaczego to oświadczenie jest? Ponieważ niejako wbrew ich woli zostali wmieszani w całą tą sytuację, o czym Państwo dowiedzą się z oświadczenia. Także zapraszam tutaj do czytania kolejnych oświadczeń. Zapraszam na początek.
Spotkania, które miało odbyć się w Studenckim Centrum Kultury. I przede wszystkim chciałbym wyrazić ubolewanie, że na terenie uniwersytetu nie możemy zorganizować spotkania, które było częścią szeroko rozumianego pluralizmu politycznego. Szczególnie, że nasza strona jako ruch społeczny nie jest w ogóle reprezentowana na uniwersytecie, a są różne inne spotykania, spotkania związane z lewą stroną sceny politycznej i również mieli swoje spotkania ukraińscy nacjonaliści. Ubolewałem przede wszystkim z tego powodu, że nasze spotkanie zostało odwołane dzień przed, co sprawiło nam bardzo wiele kłopotów z załatwieniem kolejnej zastępczej sali, co na szczęście się udało i zapraszamy Państwa tutaj również na wydarzenie, które odbędzie się w salce katechetycznej. Dziękuję.
Marcin Żukowski, reprezentuję Niezależne Zrzeszenie Studentów Uniwersytetu Opolskiego. Szanowni Państwo, jako reprezentant organizacji, która kilkadziesiąt lat temu była zmuszona walczyć o wolność słowa na uczelniach, z wielkim zdumieniem przyglądałem się temu, co się dzieje wokół spotkania związanego z ruchem narodowym. Miałem bardzo pozytywne odczucia, dlatego że informacje o spotkaniu były rozmieszczane od tygodnia i byłem przekonany, że nie będzie żadnej blokady czy bojkotu, czy prób zablokowania tego wydarzenia. Z jeszcze większym zdziwieniem dowiedziałem się, przyjąłem informację, że blokada miała miejsce na dzień przed. Na dzień przed została wymówiona sala. Jeśli pozwala się na Uniwersytecie Opolskim w ciągu zajęć Przemawiać panu posłowi Palikotowi, panu Oleksemu, panu Jackowskiemu bodajże, który jest jasnowidzem, oraz przewodniczącemu Wszechukraińskiej Organizacji Kongres Młodych Nacjonalistów. I te spotkania miały miejsce w przeciągu ostatnich miesięcy. To nie rozumiem, dlaczego nie można pozwolić grupie studentów zorganizować spotkania z Ruchem Narodowym. Dlaczego? No dla mnie to jest niemożliwe, niepojęte. I myślę, że będziemy te wydarzenia śledzić bacznie i też bacznie będziemy się przyglądać temu, kto zabiera głos na terenie naszej uczelni. Dlatego, że uważamy, że przemawiać może każdy. Niekoniecznie trzeba się z tym zgadzać. Na pewno trzeba umieć dyskutować tak jak ludzie dorośli, a nie w prymitywny sposób.
Czuję, że cokolwiek straciłem, bo spotkanie dojdzie do skutku. Mamy niestety w Polsce pookrągłostołowej taką oto powszechną praktykę, że zwłaszcza wyższe uczelnie, które powinny być świątyniami rozumu, dialogu i prawdy, stały się matecznikami zakłamania, dulszczyzny politycznej poprawności i lewicowego zabobonu, gdzie młodzi ludzie, studenci mogą urabiać swoje poglądy, jak nie w debacie, jak nie w kontakcie z żywymi ludźmi. Ja powiem szczerze, niespecjalnie żałuję tego. Kompromitują się tylko ci, którzy mówią, że żyjemy w Polsce demokratycznej, gdzie się popiera inicjatywy obywatelskie. I mamy niestety powrót do korzeni, czyli do tak zwanej Polski Ludowej, gdzie była tylko jedna prawda słuszna, ale nikt tutaj nas nie przekonywał, że żyjemy w państwie demokratycznym. Tyle mam do powiedzenia.